Polakom w ogóle potrzebna jest Polska. Bo jak tutaj byłem na spotkaniu z państwem na temat twórczości Józefa Mackiewicza, to zwróciłem uwagę na to, że Polacy w momencie, kiedy weszliśmy do Europy, jakby przestali myśleć, przestali działać. Europa za nas wszystko zrobi, zmodernizuje. Tutaj będzie w ogóle kraj mlekiem i miodem płynący. I jednocześnie zwolniono z myślenia i wychowano, myślę, że to jest szalenie ważne, przez te 20 lat nowe pokolenie, które zupełnie w innych kategoriach myśli. Myśli w kategoriach takich, że jak tu będzie źle, to ja pojadę do Londynu. Co prawda się dość boleśnie teraz przekonało, że jak jest kryzys, to wtedy są ci obcokrajowcy niekoniecznie tak bardzo potrzebni. Ale ja bym postawił generalne pytanie, czy ten tragiczny wypadek i myślę, że taka reakcja na film Ewy Stankiewicz, że Polacy się trochę obudzili. I dlatego jest taka histeryczna reakcja, że zaczynają się liczyć, spoglądać, co się stało, gdzie jesteśmy. Może nie jest za późno, ale mam wrażenie, że Polacy w pewnym momencie, a znaczna część przynajmniej, dla wygody, konformizmu zrezygnowała z takiego przykrego obowiązku jak posiadanie własnego państwa.
Polska jest niewygodna. Polska jest niepotrzebna, przeszkadza. Przeszkadza w układance. Przeszkadza od 300 lat. Och, z okładem, tak? Liczmy od potopu szwedzkiego. Przeszkadza w realizacji projektu, który się różnie nazywa w różnych epokach. Ale to jest zawsze ten sam straszliwy w skutkach projekt Nowy Wspaniały Świat. Tak? Nowy Wspaniały Świat, na zawadzie któremu stoi oczywiście Kościół katolicki. Kościół katolicki, który Polskę wychował, wypiastował i któremu Polska następnie odpłacała się, stanowiąc ostoję dla tego Kościoła i dlatego trzeba było zniszczyć Rzeczpospolitą, Polaków i innych narodów, żeby móc budować właśnie to się 300 lat temu inaczej nazywało, teraz się to nazywa państwem europejskim. Nie, jeszcze nawet się nie nazywa, prawda? To jest Zjednoczona Europa, ale nie mówi się wprost, że to jest państwo, że to jest kołchoz na skalę kontynentu. I dlatego tak, jeśli w tę historię wejrzymy, jeśli zobaczymy, że to jest jakiś szerszy mianownik wspólny, że to się nie dzieje właśnie od 10 kwietnia, ani to się nie dzieje od 45 roku, no to trzeba docenić i ocenić wagę Tego, żeby Kościół katolicki przetrwał, żeby Kościół katolicki przetrwał, żeby przetrwała tradycja katolicka. Otóż być może także i w tej sprawie, może tutaj musieliśmy tego dna sięgnąć, tego dna. Może takie żenujące rzeczy właśnie też i musiały się, jak te nominacje, nastąpić, żebyśmy się od tego dna odbili. Jeśli nawet ktoś nie kocha Pana Boga, tak? Jeśli w Niego nie wierzy, no to Pan Bóg wierzy w Niego mimo to, więc jeśli nawet ktoś nie wierzy, nie kocha Kościoła katolickiego, to jeśli mu Polska na sercu leży, to niechaj nie będzie ślepy na tę kwestię, że to jak się ma Kościół katolicki w Polsce, to jest kluczowa kwestia. To jest probierz tego, nie jak się ma Kościół katolicki w sensie tam jakim samochodem jeździ mój proboszcz, prawda? Ani nawet jak się nazywa aktualnie nuncjusz, czy ten prymas Polski, który już niestety jest rozmieniony na drobne, bo jest w trzech osobach, prawda? Jest i prymas, i prymas poprzedni, i urzędujący, i jest przewodniczący episkopatu. Nie martwmy się tym, tak? Powiedzmy sobie, że jeżeli takie rzeczy się dzieją, no to może one się dzieją przez wzgląd na zatwardziałość serc naszych, tak? Może właśnie, no taki naród jest, nie ma innego kleru katolickiego, nie przylatuje on z kosmosu, nie są to aniołowie zstępujący z nieba, tylko oni wyszli z nas, no więc to jest nasza wina, że taka jesteśmy, tacy jesteśmy, polska inteligencja, na takich uczelniach, w takich szkołach się kształcą ci przyszli biskupi i nuncjusze, ale w to warto inwestować. Tak? Jeżeli przy czymś warto tutaj trwać i stać, to to jest tradycja katolicka, prawda? I to jest taka cudowna rzecz, że ona generuje zdrową, sensowną cywilizację, prawda? Jeszcze raz powtórzę, nawet jeśli ktoś osobiście właśnie ma ten kłopot, że w Pana Boga nie wierzy i Kościołowi nie ufa, to niech doceni to, jakie to jest fundamentalne dla istnienia państwowości polskiej, no bo właśnie, <laughs> której nie ma. No więc jeśli ją odwojowywać jakoś, to jest odpowiedź na pytanie, co robić, no to wydaje mi się, że to jest ten punkt wyjścia, że trzeba najpierw się dobrze przyjrzeć temu, gdzie jest Kościół, gdzie jest tradycja katolicka i jeśli jesteśmy gdzieś zgubieni, to trzeba wrócić do tego punktu i z tego punktu można potem wychodzić i wiele rzeczy na pewno dobrych zdziałać, a to są także i te tutaj moce ukryte dotyczące no co, możliwości dystrybucji tych naszych filmów. No tak.
Pracuję w pracy w miejscu, gdzie jedna z kobiet czytała, zaczęła czytać, znaczy pokazała nam nasz dziennik. Potem Gazetę Polską. I naprawdę pracuję w instytucie, gdzie na 18 osób nikt nie miał pojęcia, że Gazeta Polska w ogóle wychodzi. Naprawdę. Straszne, straszne, tak. Nie, znaczy ja mówię, od pewnego czasu czytamy, ale chodziło o to, że na 18 osób w mojej komórce praktycznie 4 osoby to są właśnie osoby takie jak tutaj. I niestety, gdyby nie ta kobieta, ja bym tej gazety nie czytała.
Jeśli chodzi o kolportaż ulotek, gazety i tak dalej, no to to, co pani zrobiła, czy pani koleżanka, jest właśnie najlepszym sposobem. To znaczy, jeżeli jedna osoba zachęciła 18, a to 18 zachęci następne 18, to mamy, dobrze liczę, 360, tak? 300, no w każdym razie sporo. Sporo tych osób, które będzie czytało, a już w trzeciej potędze mamy wystarczająco dużo, żeby przetrwać. I to na to wszystko, rzeczywiście na to wszystko, na taki proces potrzeba około 1,5 do 2 lat. Znaczy taki właśnie, że pierwsza grupa zachęci drugą dwa razy, tam n razy większą, a ta druga trzecią. My w ten sposób zbudowaliśmy czytelnictwo, bo nie było dostępu do telewizji i słaby dostęp do radia, ale budujemy. I w tej chwili gazeta jeszcze, gdyby porównać te dane, od kiedy ja zostałem naczelnym i obecne, to gazeta jest pięciokrotnie lepiej czytana. Dosłownie jest 5 razy więcej czytelników. Zobaczymy, czy się utrzyma, ale jest 5 razy więcej niż w momencie, kiedy zostałem redaktorem naczelnym i to rośnie, tak? To jest w tej chwili jedyny tygodnik, który jest tak, z taką siłą rośnie. Jeszcze Gość Niedzielny notuje pewien wzrost, ale już nie jest procentowo tak duży. On ilościowo jest spory, ale procentowo nie jest tak duży. I może ostatnia ważna informacja dla Państwa w tej sprawie. W najbliższym numerze będzie nalepka, taka już trochę inna, taka mniej żałobna, ale też z prezydentem Lechem Kaczyńskim. No, niektórzy mówią, że jest podobny do obecnego kandydata, ale przepraszam, ja z tym nie mam nic wspólnego. I będzie można ją naklejać, ale proszę ją rzeczywiście naklejać. To znaczy, jak Państwo się odważą, te kilkaset osób, to następni zrobią to samo, tak? Znaczy, gdzieś na drzwiach, niektórzy na kurtkach, na samochodzie. To one nie są wprawdzie wodoodporne, ale te kilka dni pojeżdżą. Trzymają się, tak, ja to wypróbowałem już od miesiąca się trzyma jedna z nich. Więc w najbliższym numerze można kupić drugi egzemplarz, ma się wtedy dwie darmowe nalepki. Zachęcić do kupowania. Nie no, oczywiście, że wszystkie my produkujemy, to nawet nie zawsze się chwalimy, no ale guziki te takie No zabrakło, bo wyprodukowaliśmy ich 4000 i no, jak pani się zgłosi do redakcji, to ze dwa się dla pani jeszcze znajdą. Ale musimy takimi akcjami, no my żeśmy zainwestowali absolutnie wszystkie pieniądze i wszystkie rezerwy, które posiadaliśmy. Tam ktoś coś tłumaczył, że coś od PiS-u dostaliśmy. <laughs> Od PiS-u dostałem tylko wymówienie z telewizji. To...